Cześć, witam wszystkich serdecznie. Ja jestem Iron, a to będzie crafting amuletów piekielnego ognia, oczywiście z Diablo trzy. I tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, szukam nadal idealnego amuletu piekielnego ognia. W poprzednim odcinku już zdobyłem taki, który na dziewięćdziesiąt procent mnie satysfakcjonował, ale wiadomo, Diablo trzy to taka gra, gdzie chcemy mieć wszystko wymaksowane, więc nadal szukam takiego, który będzie miał dziewięć i pół, dziesięć szansy na trafienie krytyczne, dziewiętnaście dwadzieścia procent jeżeli chodzi o umiejętności fizyczne zadają, no i oczywiście fajną pasywkę. I postaramy się dzisiaj taki amulecik zrobić. Oczywiście podziękowania dla osób, które e, udostępniły mi możliwość iberów i e, zdobycia surowców, bo to jest bardzo, bardzo ważne. Ja e, nie chcę powiedzieć, że jestem leniwy, po prostu sporo rzeczy mam do zrobienia w Diablo, e, a żeby nagrać dla Was odcinki związane z buildami, z nową postacią, szamanem i tak dalej, naprawdę muszę na to sporo czasu e, e, poświęcić i nie zawsze mam ten czas, żeby nazbierać tych kluczy, ale e, obiecuję, że na spokojnie, jak już wszystko ogarnę, zbiorę z dziesięć dwadzieścia zestawów i wtedy pozapraszam te osoby, które mi pomagały. Okej, dobra, to co? Zabieramy się za robotę. Dzisiaj zrobimy ponownie dwadzieścia amulecików. Pamiętajcie, żeby ocenić. Piszcie komentarze, jak to Wam wychodzi, ile musieliście wykraftować amuletów, żeby uzyskać Wasz idealny amulet. Piszcie, jakie Wam się udało uzyskać statystyki, bo to jest dość ważne. Będziemy mieli jakiś tam pogląd, jak, ile trzeba tego zrobić, ile trzeba się napracować, żeby uzyskać wymarzony amulecik. No i dobra, słuchajcie, lecimy po kolei. Piekłorodny amulet siły numer jeden. I hmm. Są fizyczne, krwawe żniwo takie średnie, ale nie ma szansy ani obrażeń, więc lecimy z następnym. Okej. Proszę bardzo. Teraz mamy nie za dobry, nie za dobry. Nieustępliwość, ewentualnie mogłaby być taka pasywka, ale co tam. Następny poprosimy.
Ha. Rozjuszenie. Rozjuszenie jest w porządku, ale reszta statystyk się nie zgadza. Trzymacie kciuki? Trzymajcie. To jest ważne. Pozytywne myślenie i trzymanie kciuków. Widzicie, następny, następny bardzo przeciętny. Chociaż muszę powiedzieć, że z każdego, z każdego craftingu coś tam mam. I ogólnie to jest fajne tutaj przy craftowaniu amuletów e, piekłorodnych albo amuletów piekielnego ognia. Z tego powodu, że e, te amulety można dostosować do jakichś tam konkretnych buildów. E, ja tych buildów na Barba mam parę w głowie, więc e, przyda, przydadzą mi się różne wersje tych amuletów. Już, już trzy amulety naprawdę fajne mam, ale tego wymarzonego jeszcze nie udało mi się zrobić. No na razie ten jest słaby. Zrobiliśmy pięć i na razie wszystkie słabe, ale to znaczy, że jeszcze piętnaście przed nami. Nie, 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 nie. Trzymamy kciuki. Ciach. I ogień, siła, witalność, gruboskórność. Gruboskórność jest ok. No ale cały czas, cały czas brakuje. Tu muszą się z, złożyć dwie statystyki. No trzy statystyki tak naprawdę. Chociaż gdybym dostał idealny dziesięć i dwadzieścia umiejętności fizyczne, to już pal licho tą statystykę, chociaż ona też jest dość ważna. I no, jesteśmy gdzieś blisko. Są te, są te umiejętności fizyczne, to jest ważne, ale brakuje jeszcze tej jednej statystyki. Jak na razie słabo. Czy będzie lepiej?
Nie mogę ci towarzyszyć, jeśli mamy tylko stać.
Na razie kraftujemy. Drogi pomocniku. No nie, no nie, no nie. Widzicie, i tutaj pod względem obrażeń trafień krytycznych jest troszeczkę gorzej. Lepiej wylosować wysoką, e, wysokie obrażenia od trafień krytycznych e, i potem losować sobie szansę na trafienie krytyczne, niż e, potem bawić się z obrażeniami. Trzeba więcej, więcej rolować, ale jeżeli się trafi ten idealny, biorąc pod uwagę, że teraz siarki nie są problemem, więc można... No patrzcie, ten jest słaby. Hmm, dobra, odejdziemy. Zrobimy berserkera i liczymy naprawdę na fajny amulecik. Jesteśmy w połowie, na razie słabo to wygląda. Żadnego ciekawego, żadnego. Okej. I dalej słabiutko. Chociaż e, obniża obrażenia od ataków w walce wręcz. To jest tak naprawdę najlepsze, co może się trafić, jeżeli chodzi o dodatkowe e, umiejętności. Hmm. No dawaj, dawaj, dawaj.
Hmm. Mistrz broni jest ok. Ale reszta statystyk się nie zgadza. Chociaż gdyby ten amulet miał statystykę szansa na zadanie dwadzieścia procent obrażeń obszarowych przy trafieniu. Ostatnio zauważyłem, że jest taki trend, że ludzie e, tworzą takie buildy, gdzie stakują właśnie tą statystykę i może to daje dobre, dobre efekty. No, dajcie jakiś fajerwerk. Yes. Masakra. Masakra. Okej. Nie, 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 nie. Dzisiaj to chyba nie jest, nie jest mój dzień na kraftowanie. Wygląda to słabo jak na razie. Awanturnik. Ciach. Nie jest to mój dobry dzień dzisiaj na craft. Okej. Błyskawice. Siła. Inspirująca obecność. Z błyskawicami mam fajny. W ogóle wam pokażę, jaki, jaki mi się udało zrobić. Gdzie ja go mam? Zobaczcie. Ten jest naprawdę, naprawdę bardzo ładny. Krwawe żniwo, jeżeli się połączy z odpowiednim buildem, może być ciekawe, ale reszta statystyk jest naprawdę bardzo ładna. Obniża ataki na dystans, bardzo dużo szansy, bardzo dużo obrażeń i bardzo dużo umiejętności błyskawicy zadają dziewiętnaście procent. I to można skombić naprawdę z bardzo fajnym buildem pod błyskawice związane z barbem. Zrobię na ten temat jeszcze e, nagranie o takim buildzie i ten taki bym chciał mieć z fizykami. Oczywiście z lepszą troszeczkę pasywką, ale takiego właśnie szukam. Jeżeli taki znajdę, to już będę usatysfakcjonowany. Niestety, jak na razie wygląda to słabo, przynajmniej w dzisiejszym wydaniu. Okej. Nie, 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 nie. No i dobra. Ciach. Ostatnie trzy. Straszna kasza, straszna kasza, ja nie wiem, nie wiem od czego to zależy. Mam złe przeczucia. Złe przeczucia mam. I został nam ostatni amulecik. Niestety bardzo mi przykro. Liczyłem na jakieś fajerwerki, liczyłem, że, że to będzie coś niesamowitego, ale na razie słabo to wygląda. Chyba że Ten będzie tym idealnym. I niestety nie. Zobaczcie. Na dwadzieścia praktycznie żaden, jeszcze przyjrzymy, ale żaden nie jest jakiś sensowny. Tak to jest. To wszystko jest, to wszystko jest loteria. I żaden z nich nie, nie nadaje się praktycznie do niczego. No ale nie zawsze można mieć szczęście. Mam nadzieję, że wy będziecie mieli więcej szczęścia. Nie, nic, nic, nic. Chyba z tych trzech craftingów ten był najsłabszy. Chyba na pewno, chyba na pewno. Dobra. Jeszcze może przypomnę Wam, jakie mam amuleciki. Mam ten amulecik, który jest naprawdę bardzo ładny. E, mam jeszcze oprócz tego ten amulet, który muszę tutaj wkręcić obrażenia od trafień krytycznych. E, ale tutaj wszystko się zgadza, jest naprawdę już ładny, nie mam co narzekać. No i ten amulet pod kątem buildu, w którym będziemy używać e, pierścień, który da, da nam e, po trzech sekundach, jeżeli nie zrobimy e, kryta, to da nam sto procent do szansy na trafienie krytyczne. I to może być bardzo ciekawe. Już powoli się zbieram pod tym kątem gear i zrobię z tym związany build. Dobra, słuchajcie. To by było na tyle. Piękne dzięki. Pamiętajcie, żeby ocenić. Oglądajcie od początku do końca nagranie. Piszcie jak najwięcej komentarzy. W ten sposób pomagacie mojemu kanałowi. I co? Do zobaczenia w następnym odcinku z Diablo trzy. Pa, pa i cześć.